A tu jest ta hala, cokolwiek to było. Tylko że tu kawałek wam tej hali pokażę, bo ona jest tutaj tak kawałek ukryta. No i przepraszam za wyrażenie, 56 minut filmu poszło na jeden budynek. A tych budynków miało być dzisiaj kilka. Więc... A tu jest druga część tego budynku. Trzeba bardzo uważać, zobaczcie. Bo co chwilę są takie, o, zapadliska. Takie dziury w tym, żeby nic się nikomu nie stało. Chciałem wam tylko tutaj z boku pokazać to. Nie wiem, czy ten film nie podzielę na dwie części, bo to jest... Bo nikt tego nie obejrzy, tyle czasu to trwa. 56 minut mam tego, a 12 minut w tej chwili jest jeszcze materiał. Dobra, wiecie co? O Jezu. W tragicznym stanie to jest. Dotarliśmy do kolejnego z opuszczonych budynków, znajdujących się obok. Wow, jaka sala Jeź. To jest po prostu, wiecie co, to jest po prostu przeogromne. To jest po prostu normalnie... Na kamerze to na pewno nie będzie widać, jakie to jest w rzeczywistości. Ale to jest po prostu... Nie będę brzydko mówił. Ale zobaczcie, wszystko jest rozwalone. Tu miał być basen jakiś podobno. A, skala sportowa. No właśnie. Czyli tam jest ten... Tu jest już wyjście, ale tu pewnie nic nie ma. Zaraz zobaczymy. Ale tu są jakieś... O! Zobaczymy, co tam jest. Trzeba bardzo uważać, bo zobaczcie, bo to ledwo, ledwo się trzyma.
To naprawdę rok temu wyglądało zupełnie inaczej. A teraz jest po prostu tragedia. Jest zniszczone. Nie, tu było jakieś... I tam jest jakiś następny jeszcze pokój. Tam nie będę szedł, bo tam jest jakiś pokój. To jest bez sensu, żebym ja szedł do jakiegoś pokoju. Tu jest kibelek. Tu jest jakiś pokój. Z telefonem zresztą. Tu jest też jakiś pokój. Centrum O, nie. Lokalizacja tam jest opisana. O, to jakaś głowica telefoniczna, to jakiś zielony domek jeszcze jest. Ale tam w środku kompletnie nic nie ma. Proszę, powyrywane kable. Jedyne, czego ja się obawiałem, wiecie co tu, to tego, że tu będzie prąd. No ale raczej tego się nie ma co obawiać. Zobaczymy, co tu jest. Tu mi się nie podoba. Chodź, porobisz, fajnie tu jest. Jakieś maszyny tu stoją. Ciekawe, co tu było. Tu był jakiś boiler z wodą? Weźcie, napiszcie w komentarzu. Ja nie mam zielonego pojęcia, co to jest.
To poczekaj, bo ci latarkę oddałam. Stój.
Już sekundkę, no nakręcę, nie będę 20 razy. Tak.
Co to jest?
Boiler z wodą. Tu jest woda, widzicie? Tylko że to może być trochę słabsza jakość nagrań. No dobra, to jest jakiś boiler. Już tam się cofamy. Poczekajcie, bo muszę oddać latarkę. Tu jest w kieszeni. Tu jakiś... Nie, to była jakaś pompa, to ona chyba pompowała coś tam. <clears throat> Coś tam pompowała.
Tam dalej chyba nie mam po co wchodzić.
Chciałem wam jeszcze to pokazać, bo tu kiedyś była podobno tężnia. Tylko że tam obok ktoś coś robi na ogródku i wiecie, lepiej, żeby mi nas tu nie zobaczył. Dlatego nie będę tam dalej szedł.
Jest już całkowicie zniszczona. Już po prostu nic z tego nie zostało. O, tak to wyglądało. A zresztą jeszcze kawałki tego, o, zobaczycie, to są kawałki. I tu pewnie jakaś woda była podprowadzona i to tak. Oj, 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 oj. A to z boku wyglądało tak. A z tyłu jak się odwrócicie, to jest o, hotel. I znowu dziura. Trzeba bardzo uważać na takie pułapki, niespodzianki, że tak powiem. A tutaj jest, proszę bardzo. Też tak wygląda ten hotel z zewnątrz. Nie będę go obchodził ze wszystkich stron. Tam jest ten barak. Tam jest ten domek, w którym byliśmy. No dobra. To ja stąd się ewakuuję do następnego. Bardzo Wam dziękuję za wytrwanie do końca. Film będzie długi, bo ja nie obcinam filmów niestety. Bo chcę, żeby wszyscy widzieli wszystko, co ja zwiedzam. Zapraszam Was do lajkowania, subskrybowania. No i co? Do następnego. A, właśnie, w miarę przypomnienia. Setny subskrybent, kimkolwiek on nie będzie, idzie ze mną na eksplorację. To taka, no, to taka ma być niespodzianka, że tak powiem. Więc zapraszam Was do subskrypcji, do obejrzenia, do oglądania, tfu, wróć, już się denerwuję. Oglądania Facebooka, Instagrama, chociaż na Insta nikt nie ma, na Facebooku jest bardzo dużo relacji z naszych wypadów, więc zapraszam Was serdecznie i do zobaczenia wkrótce. Cześć!